Dzień dobry, witam w kurniku Kazika. Ja jestem Kazik. Czasem lubię dawać w gazik, ale to nie teraz, dlatego że teraz chciałbym wam coś pokazać, chciałbym wam coś powiedzieć. A mianowicie to po pierwsze, że dziś piątek, piąteczek, piątunio. Po drugie, że nagrywam troszeczkę z innej kamery, więc ten obraz może się różnić od tego, do którego jesteście przyzwyczajeni. A po trzecie, sami zobaczcie, Simonka i Teresa, czyli dwie moje kwoki, wodzą sobie pisklęta razem. Wyobraźcie sobie, że wczoraj, ku mojemu zaskoczeniu, wieczorową porą odnalazłem obie kwoczki razem ze wszystkimi pisklętami siedzące w jednym, że tak powiem, w jednym, że tak powiem, kurniku. I pomimo, że miały do dyspozycji tutaj ten fajny, większy kurniczek, to obie umościły się tutaj, w tym małym domku. Później przeniosłem je oczywiście do kurniczka razem ze wszystkimi pisklętami, ale co najbardziej mnie zaskakuje, słuchajcie, to fakt, że w przeciwieństwie do tych dużych kur, do niosek, które kiedy są kwokami, bardzo się wtedy nie tolerują, nie lubią przebywać razem, no to tutaj zobaczcie, dwie kwoki razem wychowują swoje pisklęta. I ja już w tej chwili sam nie wiem, które piskle jest od Simonki, a które od Teresy. Mam nadzieję, że pisklęta same wiedzą, która to jest ich mama. Ale najważniejsze, najważniejszy jest fakt, że, że pisklęta są pod opieką. One już coraz śmielej oddalają się od kwoki. Odchodzą na taką odległość, że gdyby teraz przyleciała na przykład sroka, to mogłaby takiego pisklaka niestety, ale porwać. A co tutaj się, a co tutaj się dzieje? Teresa oddala się nieco ze swoimi i zobaczcie, jak one się pilnują. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, a jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I zobaczcie, każda z nich ma po osiem. Jak one wiedzą, gdzie mają pójść, gdzie jest ich mama. One najprawdopodobniej rozpoznają mamę po głosie.
Oczywiście po wyglądzie. No biegnij malutki, biegnij, bo mama poszła. Szukaj, szukaj mamy, gdzie mama? A tutaj Simonka przemierza świat, zielony świat. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Nie zmoknijcie za mocno, bo dziś trawa mokra. Ja zauważyłem, że gdy pisklęta chodząc po trawie zmoczą swoje futerko <laughs> i zrobi im się troszkę chłodniej, to kwoka zaraz gdzieś przysiada i bierze je wszystkie pod skrzydła, tak aby je zagrzać. Słońce dzisiaj nie wyłoniło się zza chmur. Miejmy nadzieję, że nie będzie mocno padać, choć zapowiadają opady. Jeśli będzie padać, to ja na wszelki wypadek odsłonię tutaj kurkom wejście, żeby mogły sobie wejść tam pod kurnik. One zapewne tak czy inaczej znajdą schronienie. O, a tutaj już kurczaki przechodzą przez otwory w siatce na drugą stronę. No i gdyby teraz na przykład przyszedł kot, no to mogłoby nie być za ciekawie. Także Simonka, pilnuj swoich dzieci, bo dzisiaj piątek, piąteczek, piątunio i nie chciałbym, żeby tutaj komukolwiek cokolwiek złego się przydarzyło. Och, właśnie zaczyna padać. Właśnie zaczyna padać. Ciekaw jestem, co zrobią kwoki, bo ja na pewno będę zakładał kaptur. A kwoki pewnie pójdą gdzieś sobie pod daszek. O, zobaczcie tam. Tereska ze swoimi już siedzi pod kurniczkiem, bo zaczęło padać. Zobaczymy, gdzie uda się Simonka. Co zrobi.
Czy wejdą do środka, czy wejdą do wewnątrz, czy pójdą pod kurnik tam, gdzie jest Teresa. No ciekaw jestem. Tych ciemnych australorpów to prawie nie widać. Jeszcze śniadanko. A wy gdzie idziecie? I co oni teraz? Czy pójdą do Teresy, czy wrócą do Simonki? Poszły tam pod kurnik, bo tam sucho. Piją. No nic, najwyżej troszkę zmoknę. Choć nie pada jakoś mocno. Posiedzę tutaj sobie jeszcze troszkę, poobserwuję, tak aby pokazać wam, jak wygląda poranek. Miałem powiedzieć kojota, ale <laughs> jak wygląda poranek Simonki i jej młodych podopiecznych. Oraz tutaj obok poranek Teresy. Ja jestem bardzo zadowolony, że one jakoś tak potrafią w zgodzie współistnieć tutaj, współpracować, współżyć. Bo obawiałem się, że jak tylko spotkają się na wybiegu, to że od razu zaczną się tutaj jakieś nieporozumienia. Choć niewykluczone, że do, i do takich dojdzie. Ale póki co miło popatrzeć, jak one sobie tutaj razem wychowują te dzieciaczki. O! I zobaczcie, Simonka już pomału wchodzi do, do środka, ale chyba jeszcze wszystkich nie ma, więc czeka. Do...
Coś tutaj się dzieje. Sytuacja dynamiczna. Simonka również poszła pod kurnik. Otrzepała się. A dwa kurczaki chodzą dookoła i nie wiedzą, gdzie jest wejście. Pomożemy? No maluchy. Już do mamy. Już. Już do mamy. Tędy nie przejdziecie, musicie naokoło biegnąć. Biec. Ty orzełku, ty. No idź, idź do mamy, idź. O, Simonka już zobaczyła, że, że wziąłem go do ręki i od razu wyszła z pomocą. No tak. Schroniły się tutaj pod kurniczkiem, bo tutaj mają sucho. Jest to w miarę osłonięte od wiatru. Więc co? Ja się już z wami pomalutku żegnam. W poniedziałek odwiedzimy z kamerą pana mecenasa, a w tym odcinku to już wszystko. Dziękuję wam za oglądanie, serdecznie pozdrawiam wszystkich widzów. Mówił do was Kazik, teraz idę dawać w gazik. A my co? Widzimy się w kolejnym odcinku.